That boy is Benihana.
Siemano mordeczki, słuchajcie, my jesteśmy dzisiaj na Street Spocie. Jest to kolejny odcinek i kolejna edycja, którą dla was nagrywam, jeśli chodzi o Street Spot, ale tym razem Street Spot postanowił zorganizować cały event razem z High Kioskiem, także też naprawdę bardzo fajna kolaboracja. Dzisiaj padł rekord frekwencji, jeżeli chodzi o sprzedane bilety, także mam nadzieję, że dużo was wbije tutaj i będzie naprawdę bardzo fajna atmosfera. Ja sam mam już gotowe stoisko i czekam na was u góry, na pierwszym piętrze, także mam nadzieję, że odcinek będzie wam się podobał i zapraszam was do oglądania. Okej, ludzie się już zbierają, my weszliśmy na pierwsze piętro, czyli tutaj, gdzie mamy swoje stoisko. Zapraszam was, zobaczcie tutaj, jak się cała stoisko prezentuje. Możecie u nas znaleźć naprawdę masę itemów, różnego rodzaju naklejki, nawet czekają na was cukiereczki, słodki poczęstunek. Pierwszy klient, klapeczki Off-White już są sold out, także yy, dobiliśmy deala. Ja pakuję tutaj i masz oczywiście dla uwaga, wszystko jest w komplecie, także spoko. Wszystko, nie? Okej, kolejny deal dobijamy. Sprzedaję Hanesa, Geparda w rozmiarze S i w rozmiarze M i dwa Bogole. Wlepki. Trzymaj mordo. sto dwadzieścia złotych. Dzięki bardzo. Ogólnie chciałem was teraz oprowadzić trochę po, po całym tutaj obiekcie, pokazać, jak to wszystko wygląda. Mimo że już na ostatnim odcinku widzieliście w miarę, jak tutaj wszystko, wszystko to funkcjonuje, ale pokażę wam różnego rodzaju itemy, jacy są ludzie i co się dzieje ogólnie, jak to wszystko tutaj wygląda.
Okej, siemano, jestem na moim stoisku, czyli Sezama. Zapraszam każdego bardzo serdecznie. Ogólnie co powiem o evencie. E, ta edycja nie podoba mi się, dość słaba organizacja, aczkolwiek wbijajcie i, i bawcie się z nami na eventach. Siema!
Siemano, jesteśmy na Street Spocie. Bardzo fajnie, wszystko się zapowiada, dopiero event się rozkręca, ale liczymy, że ludzi będzie jeszcze więcej przychodziło, jeszcze więcej będą kupowali, a przede wszystkim będzie jeszcze lepsza zabawa niż jest teraz. Zapraszam na Buy Community, na moje stoisko.
Dzięki. Dzisiaj jesteśmy na stoisku, jest jakoś połowa eventu, itemy się sprzedają, także jest naprawdę bardzo fajnie. Ludzi też jest naprawdę dużo, także kto jeszcze nie wpadł, to zapraszam, wbijajcie. Dobijamy następnego deala. Ziomki tutaj sprzedają Easy trzysta pięćdziesiąt jebry za tysiąc złotych, także Jeszcze stary trzymaj. Cukierki. Dobijam z ziomeczkiem trade'a, zamieniamy się tego Tisa yy, za Tisa Goszy i ja ziomkowi dopłacam pięćdziesiąt złotych, także trzymaj, stary. I zdejmę tylko wieszak, okej? Dzięki. Yy, dużo ludzi już się zmyło, ale event naprawdę był bardzo fajny. Yy, oczywiście jeszcze na pewno nagram coś ciekawego. Yy, później pokażę wam, jakie nowe itemy yy, udało mi się powinąć. Dobra, mordy, dobijamy kolejnego deala z ziomalem. Yy, sprzedaję retro jedynki A Star is Borny. Dorzucam jeszcze wlepki, psy, żeby była słodka paczka. Trzymaj, mordo. Sześć stówek, dobra, trzymaj. Dzięki bardzo. Tym razem ja dobijam deala, ja kupuję od jakiegoś ziomka long sleeve'a od Suprema. Kupuję go za sto sześćdziesiąt złotych, także spoko cenka. Czekaj, poka pokażę wam, jak się prezentuje. Long sleeve od Suprema. Myślę, że, że jest to w porządku za, za, za tą cenę. Event już dobiegł końca, e, wszyscy już się zwijają. Jak zawsze było naprawdę bardzo fajnie. E, kolejny event e, jest już dwudziestego pierwszego września, ale z te, z, tym razem jest to Hype Market, e, który będzie w Katowicach i również tam się będę znajdował. E, no i co mogę powiedzieć, naprawdę było bardzo fajnie, ja jestem zadowolony, także widzimy się na kolejnej edycji Street Spota. Pozdro, siemka!